Dobra, Oskar, to pokazuj teraz, to jest nasz czołg, pokaż, do czego ten czołg służy. Poczekaj, ja tu pokażę z każdego, weź podnieś do góry czołg. Pokaż z każdej strony, o, weź go przodem pokaż. O, podnieś mu osłonkę na szybę, o, to jest taka osłonka, poczekaj, może tam widać gościa w środku, poczekaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, trzymaj. Nie ruszaj, o, widać kierowcę w środku. Dobra, z tyłu otwórz drzwiczki, pokaż tego, co steruje klapką. O, coś drzwi, o, dobra, zaraz pokażę, o, drugi gościu tam stoi, macheruje, tak jest. O, pokaż teraz z przodu go, o, on ma takiego, tutaj ma takie, ta, tu ma takie, tu ma taki specjalny pług, tak, o, dawaj, pokazujemy tutaj, pokazujemy teraz tak, jak na przykład jest
Tu ma takie osłonki na szybę, jak sprząta, tu ma taki spoiler, puk, jak zmiata wszystko. Jak się jedzie, to się zakłada osłonkę na szybę, pyk.
o, jest o, osłonka założona, przejeżdża, o, i robi piękną trasę, wszystko posprzątał, tak.
I teraz
O, teraz drugi, poczekaj chwilę, pokaż teraz tutaj z bliska najpierw nasz, o, to jest nasz myśliwiec, o, poczekaj. Tutaj ma działka z przodu, poczekaj, o, pokaż go z boczku, o, tu ma trzy działa. I teraz ma kółka, o, tu jest pilot w środku, widać pilota. Jest tam pilot, widać go, tu ma szyby. O, z tyłu ma spoiler i teraz, dobra, pokaż teraz, jak ma koła wysunięte pod spodem.
tak się składa koła, odkłada się taką osłonkę, odczepia się ta kółka, pyk, pyk i wtedy lata.
O, teraz jak się, tak, kółka się chowają, pach. I poczekaj, teraz pokaż tu pod spodem, może on wygląda, jak kółka się pochowają, to w ogóle kółek prawie nie widać z przodu, o, przodem jak leci, to w ogóle mu kółek nie widać, tylko są kółka pochowane.
Nie widać. Patrz. O, teraz jak leci, to ten
No, leci, może strzelać do wszystkiego. No, porozwalał wszystko, tak.
i ląduje.
I teraz pokaż, jak się kółka otwierają. Jeszcze raz pokaż od nowa. Jak się kółeczka nam wysuwa.
Pyk, otwiera okno.
O, pyk, tu zamykamy kabinkę, tu się kółka wysuwają i ląduje.
Pik, pik, pik.
Na kółeczkach samolot.
To nie na kółeczkach, bo się nie wysunęło. Ten.
Nie wysunął się podwozie. O, teraz elegancko ląduje i teraz, o, proszę zobaczyć, jaki mamy pojazd. Tu z tyłu ma spoiler, z tyłu ma odrzuty. O, i teraz tu ma właśnie kółka wysunięte. Weź tylnie koła złóż. Powolutku, jeszcze raz. O, tu pyk, wysuwają się kółka, tak, teraz schowaj. O, schowają się i teraz przednie schowaj. Ale to tak, czekaj, bo to tak, żebyś schował tak. O, ja będę tak trzymał, o, teraz zrób, żeby się schowały.
Pik,
O, tam jest taka blokada.
pik, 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 pik,
O, blokada idzie do góry. Kółka się chowają, blokada i już jest założona blokada. Teraz weź kółka tylnie wysuń, powolutku.
pik, pik, pik,
O, pięknie. I teraz przednie kółka.
pik, pik, pik,
O.
I jest, pyk. I teraz już może jeździć i smykać. O.
O.
Od góry ma szybki, działka ma, tu ma nawet takie wywieczniki u góry. No, to jest nasz pojazd, tak? To jest nasza ekipa do zadań specjalnych.
Właśnie.
Tyle.